Cześć! Zbliża się Dzień Dziecka, więc wszystkiego najlepszego. I z tej okazji postanowiłam sprawdzić w każdej części Simsów, na ile problematyczne jest granie samym dzieckiem. Które mechaniki gry mogą to ułatwiać, a które utrudniać i co dzieci w ogóle mogą robić, żeby poradzić sobie bez rodziców. Mam tutaj oczywiście na myśli takie dzieci, co chodzą do szkoły. One są do pewnego stopnia samodzielne. Na start nasuwa się pierwsza przeszkoda w postaci opieki społecznej, więc najpierw powiem, jak to w ogóle zrobić, żeby grać samym dzieckiem. Oczywiście testy są wykonane w grach bez modów. W pierwszej części Simsów możemy tak po prostu stworzyć sobie samego dzieciaka i od razu nim grać. Nie ma żadnych ograniczeń, nie wyskakuje żadne powiadomienie o braku rodzica. W jedynce jest też tak, że jak rodzic ma em, nieszczęśliwy wypadek, to dziecko może zostać samo. Mówiłam o tym w filmie o adopcji, najpopularniejszym filmie na tym kanale, od razu o nim tutaj wspomnę, bo pewne rzeczy mogą się gdzieś tam przeplatać. I jeśli coś nie jest jasne, o czym tutaj nie powiedziałam, to prawdopodobnie powiedziałam to po prostu w tamtym filmie. W tej części, jeśli dziecko znika z rodziny, to tylko w wyniku złych ocen zostaje wysłane do szkoły wojskowej. Opieka społeczna jako taka dotyczy tutaj tylko niemowląt. Także kombinacje żadne nie są potrzebne. W The Sims dwa muszę przyznać, że jest serio trudno. Nie jestem pewna, czy to jest w ogóle możliwe. Dajcie znać, ja znalazłam swój jakiś tam sposób, ale gra jest naprawdę wrażliwa na samotne dziecko i zawsze wywęszy. Oczywiście stworzyć samego dziecka ani nawet nastolatka się nie da. A osoba dorosła musi koniecznie być z małoletnim spokrewniona jeszcze do tego. I czego byśmy nie zrobili, to gra zawsze wykryje, że dziecko zostało samo i będzie zabrane. Próbowałam usunąć rodzica na kodzie, dodać go do innej rodziny, zmienić rodzica w dziecko przez Inseminator, tutaj akurat wpadł faktycznie mod. Mimo że mogłam użyć SimModera z Testing Cheats, ale tak słabo znam ten kod, że moim pierwszym instynktem było po prostu zainstalowanie Inseminatora i tyle. To jest to samo w zasadzie. Ale czego bym nie zrobiła, w każdej z tych sytuacji opieka społeczna ogarnęła, co się stało. Ogarnęła, że tego rodzica nie ma. Więc tutaj byłam zmuszona zostawić ojca w rodzinie i zrobić mu statyczne potrzeby, żeby sobie tak stał zamurowany gdzieś w kącie parceli. To był jedyny sposób, na jaki wpadłam i wydaje mi się, że tutaj pozbyć się rodzica w taki sposób, żeby dziecko mogło być samo, się po prostu nie da. Myślę, że powodem tego jest to, że gra jest bardzo wrażliwa w ogóle na dziecko, które jest samo w domu. Nawet kiedy rodzice są w pracy, to dziecko po dwóch godzinach zostanie zabrane przez opiekę społeczną, jeśli nie zadzwoni sobie po opiekunkę i tak dalej. W The Sims trzy też oczywiście samego dziecka sobie nie stworzymy, ale dorosły sim przynajmniej nie musi być spokrewniony z tym dzieckiem. Żeby grać samym dzieckiem, żeby tego dorosłego w ogóle nie było, musimy na kodzie Testing Cheats usunąć dorosłego przez kliknięcie z shiftem i obiekt usuń to. Mając wtedy wybranego dzieciaka, bo na aktywnym simie nie da się tego zrobić.
Gra super się nabiera na tę sztuczkę, totalnie nie ogarnie, że tego dorosłego już nie ma. Bo nie wydarzyła się żadna tragedia, nie ma żadnego takiego wydarzenia, które by po prostu uruchomiło opiekę społeczną do interwencji. Sim po prostu sobie zniknął. Bo tutaj gra nie jest już tak wrażliwa na samotność dziecka, kiedy rodzic jest na przykład w pracy. Normalnie dzieciak może sobie siedzieć sam w domu, w dzień, w nocy, nie ma znaczenia. Tylko uważajcie z wychodzeniem do edycji świata, bo gra może wam usunąć rodzinę, w której jest samo dziecko. U mnie się tak stało. The Sims cztery wyróżnia się tym, że da się zrobić od startu samotnego nastolatka, no ale dziecka oczywiście nie możemy zrobić samego i dostajemy komunikat, że w rodzinie musi być chociaż ten nastolatek. I żadnego pokrewieństwa też nie musi być. A jak pozbyć się tego opiekuna, dowiedziałam się z filmu u KOSmo, który wyszedł relatywnie niedawno, gdzie właśnie grał samotnym dzieckiem w tej części. Ten film był już w trakcie tworzenia, jak tamten zobaczyłam, więc fajnie, że dostałam na talerzu w zasadzie już rozwiązanie, dzięks. Wystarczy przez zarządzanie światami przełączyć się na inną rodzinę na chwilę i na przykład odwiedzić tę naszą główną rodzinę i na kodzie Testing Cheats kliknąć z shiftem na opiekuna i dodać go do tej rodziny. A potem przełączyć się z powrotem. I ot, mamy samo dziecko, a gra się nie połapie. Tylko wtedy, jeśli chcemy zmienić wygląd na przykład temu dziecku, to trzeba to zrobić w tej szafie ze Spotkajmy się, gdzie edytuje się tylko jednego sima. Bo jeśli zrobimy to standardowo przez lustro albo taką zwykłą szafę, to gra nie pozwoli nam zatwierdzić zmian, bo jest samo dziecko. To teraz jak dzieciom idzie samotne życie? Oczywiście włączając w to moją ingerencję, moje sterowanie i moją pomoc. Ogólnie we wszystkich Simsach raczej dzieci mogą dbać bez większego problemu o wszystkie swoje potrzeby, nie są zależne od rodzica w, nie wiem, głodzie, towarzystwie i tak dalej, jakoś są w stanie sobie to ogarnąć. Ale w Sims jeden, wiadomo, niezależnie od tego, w jakim wieku i ilu Simów mamy, zawsze jest taka mizerna, cicha rozgrywka licha. Droższe sprzęty na pewno pomogą, a że dziecko nie może gotować, to warto zamiast kuchenki kupić mu na przykład droższą lodówkę, żeby jedyna rzecz, jaką może zjeść w lodówce, czyli przekąski, bardziej najadały. Inne opcje jedzenia to zamówienie pizzy, ciasteczka z trybu kupowania, bo z indykiem dziecko nie może nic zrobić oprócz posprzątać. No i może zamówić catering, jeśli ma stół bufetowy. To jest akurat bardzo fajna opcja, tylko bardzo kosztowna. Więc póki jest hajs, to jest dobrze. A początkowe dwadzieścia tysięcy dla takiego jednego dziecka może wystarczyć na całkiem długą rozgrywkę, bo nie trzeba mu dużo mebli. Jednak utrudnieniem u dziecka są oceny w szkole i wizja wspomnianej wcześniej szkoły wojskowej. Jeśli będzie chodzić do szkoły w dobrym nastroju, to ocena zostaje bez zmian, ale wiadomo, jak z tym nastrojem jest w jedyneczce. Samotny dorosły ma przewagę w tym, że zawsze do pracy jakoś da radę pójść. Jeden dzień może od czasu do czasu pominąć bez konsekwencji, trochę grosza wpadnie, a po pracy w zasadzie może już tylko ogarniać potrzeby, jeśli nie ma konieczności awansować i obecna wypłata wystarcza mu na rachunki. Trochę jak w życiu, szkoła, po szkole jeszcze praca domowa, jeszcze trzeba zjeść, odpocząć i brakuje godzin w dobie. Rozwiązanie?
Nie chodzić do szkoły. Pójście do szkoły w niezbyt dobrym nastroju i nie pójście w ogóle ma bardzo podobny skutek. Więc po co marnować ponad sześć godzin, skoro i tak rezultat będzie fatalny? Uczenie się z regału daje efekty od razu. Jakaś godzina, dwie nauki i mamy o pół oceny wyżej, więc zdecydowanie lepiej olać autobus i przejść na edukację domową. Tę opadniętą ocenę możemy spokojnie nadrobić w trakcie dnia i jeszcze zostanie nam trochę czasu na chociażby ogarnianie potrzeb, zamówienie pizzy, cokolwiek. Samotność może być sporym problemem, ale na szczęście na parcelę ciągle przychodzą jakieś zwierzaki, jeśli mamy ten dodatek oczywiście. Trzeba je wtedy dorwać i wypełnić towarzystwo najbardziej jak się da. Tak jest najłatwiej, bo gadanie z ludźmi w jedynce to jest takie utrapienie, jeszcze w ogóle towarzystwo opada od źle zrobionych interakcji, no po prostu tragedia. W tej części miło zaskoczyłam się tym, że zabawki powiększają znacznie zabawę, więc skrzynka z zabawkami się super przydaje. Dobrze, że to sprawdziłam, bo w dwójce zabawa zabawkami tak wolno podnosi zabawę, że w ogóle nie warto. W trakcie testu odjęłam zapas pieniędzy przez kupienie losowych rzeźb, żeby dzieciak przy edukacji domowej musiał jeszcze zarabiać na rachunki. A właściwie odkupienie odebranych rzeczy, bo o ile może wyjąć rachunki ze skrzynki, to nie może ich zapłacić. Można przykombinować kodami, żeby nie płacić rachunków, na przykład wpisać Move Objects On i usunąć listonoszkę, zanim jeszcze włożę rachunki, ale ten test nie miałby żadnego sensu z takimi sztuczkami. Dziecko może zarobić pieniądze przez malowanie obrazów i póki utrzymamy potrzeby na niezłym poziomie, to da radę może nawet codziennie coś namalować i sprzedać. Nie bardzo rozumiem kwestię ceny obrazów, bo jeden dzieciak z testu sprzedawał je zawsze za pięć simoleonów, a drugi za sto trzy. Ta druga kwota może już być wystarczająca do normalnego życia. Z dziećmi jest taki szkopuł, że nie mogą się uczyć umiejętności. Nie mają ich w ogóle w swoim panelu, ale podobno stworzone od zera mogą dostać losowe umiejętności i może dlatego jeden z moich dzieciaków miał wrodzony talent do malowania. Ale postępu w sprzedaży obrazów nie będzie żadnego, więc jeśli trafi się dzieciak sprzedający obrazy za prawie nic, no to zostaje już tylko Rosebud, znany również jako Rosebud. Albo ciśnięcie na wysokie oceny, żeby dostawać sto simoleonów od jakichś fantomowych dziadków raz na jakiś czas, ale to graniczy z cudem. U tego właśnie dzieciaka od słabych obrazów komornik ciągle zabierał sztalugę, bo najwidoczniej akurat tyle były warte rachunki, także on wiedział, że nie warto w ogóle próbować. Nawet w tej lepszej rozgrywce, gdzie już ogarnęłam nauczanie domowe i tak dalej, dzieciak koniec końców trafił do szkoły wojskowej i zostałam z pustą parcelą. Nie jestem w stanie zliczyć, ile razy wyszłam bez zapisu podczas tych testów, ale dużo. Powiedziałabym, że poziom trudności jest ogólnie w jedynce wysoki, a jak się gra samym dzieckiem, no to oczywiście jeszcze wyższy.
Zachowanie równowagi jest bardzo trudne, wystarczy jeden fałszywy krok i już kaplica. Jeśli chodzi o inne opcje w telefonie niż te jedzeniowe, to oprócz zwyczajnego zadzwonienia po prostu do sąsiada, dziecko może też zorganizować przyjęcie, okej, ale nie może zadzwonić po fachowca czy sprzątaczkę, co jest zdecydowanie bardziej przydatne. Więc odkupowanie obiektów jest dosyć częste w takiej rozgrywce, bo nie dość, że komornik, to jeszcze zepsutą rzecz każdą też trzeba wymienić. No niby można ich nadal używać przeważnie, tam kibla czy prysznica, ale wiadomo, że bałagan, nie fajnie. Gdybyśmy jednak pokusili się, żeby wzbogacić naszego młodocianego kodami, to jak w życiu otwierają się nowe możliwości, na przykład kupienie mu sługusa, czyli robota, który posprząta, naprawi zepsute obiekty i ogarnie też żarcie, jeśli zostanie o to poproszony, co jest trochę upierdliwe. A to jedzenie nie jest ym, jakieś bardzo sycące, ale jak się zje kilka talerzy, to jest git i jest przygotowywane bardzo szybko, bo sługus go w zasadzie nie gotuje, tylko po prostu wyciąga z siebie, jakby wyczarowuje. Sługus ogarnia też ogród, dla dziecka nie jest to super przydatna informacja, ale pozbędzie się też karaluchów, które oczywiście ma się od dnia pierwszego w tej grze. Jeśli chcielibyśmy ogarnąć sługusa na tych podstawowych dwudziestu tysiącach, jakie ma się na początku, to trzeba by było dzieciakowi zrobić dom za tysiąc pięćset simoleonów, bo najtańsza działka kosztuje trzy tysiące pięćset, a sługus kosztuje piętnaście tysięcy. Mnie się udało w miarę to zrobić, ale na umywalkę nie wystarczyło, więc nie za bardzo jest jak sprzątać brudne talerze. W jedynce chyba simowie nie mogą ich wyrzucać do kosza, ale chociaż tyle, że jak jest sługus, to dziecko nie potrzebuje na przykład lodówki. Także ja już tutaj widzę ten film Pixara, jakiś mój przyjaciel sługus. <laughs> A poza tym już jako taka wisienka na torcie warto też zauważyć, że w Sims jeden nie ma weekendów, nie ma w ogóle dni tygodnia, ani też oczywiście starzenia, więc tego typu egzystencja jest nieskończona. W The Sims dwa i też potem częściach kolejnych zasadniczym wspomagaczem i przewagą nad jedynką jest to, że dziecko je w szkole. I w dwójce taki posiłek może mu wystarczyć nawet na dobę, ewentualnie jeszcze jakiś sok z lodówki i git. Dziecko nie może gotować w standardowej kuchni, ale jest zabawkowa kuchenka do wypiekania babeczek. Nie najadają jakoś bardzo, ale zawsze coś. Dzieciak jak najbardziej może zamówić sobie pizzę czy chińszczyznę. Tych rzeczy nie można odkładać jako resztki do lodówki, więc warto wykorzystać wyposażenie Sima, żeby większość pizzy się nie zmarnowała, bowiem w kieszeni jest zawsze świeża. W późniejszym momencie rozgrywki zauważyłam, że dziecko może podać jedzenie na stole bufetowym, co jest super opcją, jeśli ma pieniądze. Żeby jedzenie z takiego bufetu się nie zmarnowało, można zrobić mój klasyczny myk z braniem pojedynczych porcji ileś tam razy i odkładaniu ich do lodówki. Resztki w lodówce też nigdy się nie psują w dwójeczce, więc można zrobić naprawdę solidny zapas.
Także jedzenie nie jest w ogóle problemem. Najbardziej uciążliwą rzeczą jest to, że dziecko nie może w ogóle odbierać poczty. Ani też na przykład podnosić śmietnika, więc jak jakiś pies albo złośliwy sąsiad go przewróci, no to już musi tak zostać. I kiedy domowy śmietnik się zapełni, trzeba by było go wymieniać, żeby było w ogóle gdzie wyrzucać śmieci. Dziecko musi regularnie odrabiać lekcje, bo każda nieodrobiona praca domowa to ocena w dół, tak samo jak nie pójście do szkoły. Nie trzeba odrabiać codziennie, ale jakaś równowaga musi być, bo najniższa ocena oznacza opiekę społeczną. Podobnie jak w jedynce, gra powiadamia nas, kiedy dziecko ma słabe stopnie, kiedy jest już taki moment krytyczny, ostatni czas na poprawienie i zdecydowanie tego nie przegapimy, bo te powiadomienia pojawiają się tak na oko co trzy sekundy. Więc to może być dobry moment, żeby nadrobić kwestie szkolne i na przykład odpuścić pracę na jakiś czas. Jak dziecko może pracować? Również malować obrazy, ale też sprzedawać lemoniadę. To pierwsze jest zdecydowanie bardziej opłacalne, jako że tutaj już dzieci mogą rozwijać umiejętności, alleluja, a przy mistrzostwie nawet sprzedawać arcydzieła, czyli obrazy warte więcej niż pięćset simoleonów. I samo to, żeby mieć odpowiedni nastrój do malowania, nie jest jakimś wielkim problemem. Czasami się zdarzy, że sim nie ma na to ochoty, ale potrzeby jest dużo łatwiej ogarnąć niż w jedynce. Przy szkole, pracy domowej i ogarnianiu potrzeb dziecko jest w stanie wyprodukować taki obraz w dwa dni, a jeśli faktycznie będzie sprzedawał za kilka stów, to jeszcze będzie się wzbogacać, bo rachunki są śmiesznie niskie. W tym wypadku około sześćdziesiąt simoleonów na tydzień, więc nawet przy kreatywności gdzieś tak do trzeciego poziomu dziecko może spokojnie zarobić na te rachunki, a raczej znowu odkupowanie przedmiotów i normalnie żyć. Kiedy zorientowałam się, ile mniej więcej wynoszą rachunki, bo nie byłam w stanie tego podejrzeć w żaden sposób, zrobiłam na parceli wabik na komornika. Postawiłam dekoracyjną krówkę na trawniku, żeby bez problemu ją potem odkupić i nie zastanawiać się, jakie tam obiekty będą odebrane. Podziałało! Szanowny panie komorniku, proszę przyjąć ten dar w postaci porcelanowej krowy Milki jako zadośćuczynienie tego, że nie sięgam do skrzynki pocztowej, a mój tata został zamurowany. A, źródłem zarobku może być też łowienie ryb, jeśli zrobimy staw na parceli domowej. Nawet but sprzedaje się za piętnaście simoleonów, więc jest to dosyć opłacalny biznes. Ale największym moim zaskoczeniem w dwójce, nawet powiedziałabym, że szokiem, jest to, że dziecko może całkowicie zajmować się ogrodnictwem. Może robić z roślinami wszystko i też je sprzedawać. Wiadomo, że przy szkole i tak dalej nie za bardzo może mieć czas, żeby te rośliny były jakiejś super jakości, ale nadal nawet te kiepskiej jakości sprzedadzą się z dosyć dużym zyskiem, także to jest mega opłacalne zajęcie dla takiego dziecka. Podobnie jak w jedynce i jak przy w zasadzie każdym samotnie żyjącym simie, potrzeba towarzystwa może czasem sprawiać kłopot. Na szczęście dzieciak zawsze może zaczepić jakąś znajdę na podwórku albo zadzwonić do pani od pizzy. Co i raz przyprowadzi też kogoś ze szkoły i jeśli ta osoba ma telefon, to też może zadzwonić. Gdyby w domu był komputer, to czat z innymi dziećmi też jest jakimś pomysłem.
Ale w tej rozgrywce dowiedziałam się, że opieka społeczna może zabrać dziecko za niską potrzebę towarzystwa. Normalnie dostałam ostrzeżenie, że dziecko nie ma poświęconej wystarczającej uwagi. Myślałam, że jeśli chodzi stricte o potrzeby, to tylko za głód zabierają, a się okazuje, że towarzystwo też jest istotne. Bo sprawdziłam to potem i faktycznie opieka społeczna zabiera dziecko z niskim towarzystwem. Nowa obawa odblokowana. Przysięgam, że w każdym miesiącu dowiaduję się czegoś nowego o tej grze. I tu znowu przypominam o filmie o adopcji, gdzie mówiłam o wszystkich innych powodach odbierania dzieci. Zagrałam moją samotną Sonią dobre trzy tygodnie i przez ten czas zdołała zarobić tyle, żeby kupić sobie telewizor i spokojnie mogła zamawiać takie usługi jak sprzątacz czy majster, albo może nawet dałaby radę z lokajem. Pamiętajmy, że dziecko szkolne może też zadzwonić sobie po opiekunkę. Tutaj akurat miałam na parceli rodzica, ale mogłabym ją zatrudnić na jakiś czas, na przykład do gotowania. Tylko z doświadczenia wiem, że baba by tylko robiła jedzenie przez interakcję zrób, a nie podaj i nigdy by go nie podawała, a dziecko nie może samo podać, więc nie mogłoby tego zjeść. To jest klasyczny problem z nianią w Sims dwa, odkąd ta interakcja zrób na lodówce w ogóle istnieje. Czyli tam chyba własny biznes czy coś. Także odpuściłam Sergiusza Desperata całkowicie w tej rozgrywce. Był też moment, kiedy dziewczynka była trochę nieszczęśliwa przez niespełnianie pragnień, ale potem zaprzyjaźniła się z panią od pizzy, tak jak chciała, i od razu humor lepszy. Rozwijanie umiejętności też dawało jej sporo satysfakcji, bo miała takie pragnienia. Żeby jeszcze bardziej ułatwić sobie sprawę, można użyć korzyści aspiracji, których na ogół nie używam, czyli wolniej opadających potrzeb, plus za punkty szczęścia życiowego kupić drzewka pieniężne, których dzieci mogą używać, a nie kosztują dużo. Zauważmy też, że grałam na wyłączonym starzeniu, a w normalnej rozgrywce Sonia po kilku dniach stałaby się nastolatką i wtedy już na spokojnie by sobie poradziła. W kolejnych częściach zasadniczą rewolucją jest to, że dzieci mogą w ogóle wyjść z domu, bo w jedynce i dwójce są całkowicie uziemione, nie mogą opuszczać swojej parceli domowej. No dobra, trochę skłamałam. W jedynce dziecko może iść do Abrakadabrowa przez dziurę w ziemi, ale niewiele ma tam do zrobienia. Oprócz takich rozrywkowych rzeczy, które kosztują pieniądze, nic jakiegoś bardziej pożytecznego tam nie zrobi. A w takiej trójeczce dziecko ma tyle możliwości, że aż nie wiadomo, w co ręce włożyć. Jedzenie? Żaden problem. Zabawkowa kuchenka, z której babeczki najadają do pełna, lunch podczas pobytu w szkole, kosze piknikowe w parku, stoiska i zawody w jedzeniu na festiwalach. Można odwiedzić inną rodzinę i może akurat ktoś zacznie gotować, można kupić warzywa i owoce w sklepie spożywczym i tym się żywić. No i darmowymi daniami na szybko z lodówki. Zarabianie pieniędzy? Panie, jest tego naprawdę aż za dużo. Można sprzedawać upieczone babeczki, ale tym simowie się za bardzo nie interesują, idzie to bardzo opornie, więc zupełnie się to nie opłaca. Lepiej włożyć je sobie do lodówki i jeść na śniadanie. Jest stanowisko do lemoniady, ale tylko w store, więc nie próbowałam, bo nie mam. Klasycznie malowanie obrazów też zawsze spoko, a wszelkie obiekty kolekcjonerskie można sprzedawać bezpośrednio z wyposażenia, w tym chociażby ryby. Łowienie ryb jest chyba najbardziej opłacalną rzeczą tutaj.
Jest pewne ograniczenie co do spędzania czasu poza domem, bo po dwudziestej drugiej, jeśli dziecko jest gdzieś na mieście, to może je złapać policja. Ale tylko przywozi go do domu, więc to nie jest jakieś straszne i też nie zawsze musi się to wydarzyć. A nawet respektując te zasady i tak mamy jeszcze mnóstwo czasu, żeby pochodzić i pozbierać jakieś rzeczy. W trójce dziecko ma trzy cechy charakteru, gdzie niektóre z nich mogą być przydatne w takiej rozgrywce, na przykład pasożyt czy kleptoman. Dzięki nim możemy dostać rzeczy od innych simów albo po prostu je ukraść. Mały złodziejaszek co i raz ukradnie coś w szkole, tak automatycznie i potem możemy to sprzedać. Ale i z bardziej etycznie akceptowalnym charakterem są robaki, ryby, kamienie. Tylko ogrodnictwem dzieci nie mogą się w ogóle zajmować, nawet nie mogą zerwać sobie jabłka z drzewa, żeby je zjeść. Przy szukaniu obiektów do sprzedania znacznie przydałby się pomocnik kolekcjonera za punkty szczęścia, ale chwilę musielibyśmy na niego zbierać, więc okazja ze szkoły o zbieraniu robaków albo kamieni jest bardzo przydatna, bo wtedy w podglądzie mapy widzimy, gdzie one są. To działa prawie identycznie jak pomocnik kolekcjonera, tylko jest tymczasowe. I tylko skupione na tej jednej rzeczy. Można tych rzeczy uzbierać więcej niż potrzeba, a za samo spełnienie tej okazji też dostaniemy pieniądze. Moje największe niemiłe zaskoczenie to to, że dziecko nie może w ogóle zadzwonić po usługi, czyli nie może zrobić tak podstawowej rzeczy jak zamówienie pizzy. A jeśli coś się zepsuje, to wracamy do systemu jedynki i trzeba to po prostu wymienić. Tym bardziej, że tutaj częściej bywa tak, że zepsutych obiektów nie można używać, na przykład prysznica. I znowu dziecko nie może sięgnąć do skrzynki pocztowej, ale rachunki można zapłacić przez to wyskakujące okienko z przypomnieniem, że został ostatni dzień. Tylko wydaje mi się, że dalej w rozgrywce to okienko może już nie wyskakiwać, albo ja jakimś cudem faktycznie je przeoczę, no ale i w tej rozgrywce spotkał mnie komornik, jako że to okienko to jest dosłownie jedyny sposób na zapłacenie rachunków. Jednak w trójce jest dużo łatwiej z potrzebami, więc malować obrazy można zawsze, dziecko bez żadnego problemu odrobi lekcję nawet samo z siebie. Więc będziemy mieli ucznia z najwyższą oceną, ogarniającego samemu rachunki, przez większość czasu przynajmniej, i z jeszcze nadwyżką pieniędzy, żeby na przykład powymieniać sprzęty na lepsze. Nie musiałam grać długo, żeby się zorientować, że w tej części jest naprawdę super łatwo. Na pewno bezdomne dziecko miałoby o wiele trudniej, grałam sobie kiedyś w takie wyzwanie i było całkiem ciekawe. Można się spodziewać, że w The Sims cztery nie jest o wiele trudniej niż w części poprzedniej. Darmowych dań na szybko w lodówce nie brakuje, a do tego dzieci nie interesuje ich dieta i nie dostają tego nastrójnika o niezbalansowanych posiłkach. Poza tym mogą zamówić sobie pizzę, która jest tańsza niż w innych Simsach, albo Zoomers, gdzie ma wybór różnych posiłków. Na mieście są też stoiska z jedzeniem do kupienia. No zdecydowanie w czwórce też głód nie jest problemem. Ale jeśli chcemy jeść porządniejsze posiłki, to musimy na nie zarobić. No i powiem wam, że jak zwykle czwórka jest pełna śmiesznych paradoksów. Jako że tutaj jest sporo przedmiotów do używania tylko dla dzieci, to no dziecko tym razem nie może używać sztalugi, nie może malować obrazów.
Może tylko rysować na tym specjalnym stoliku, gdzie nawet przy wysokich umiejętnościach te rysunki nie sprzedają się zbyt drogo. Także to totalnie odpada, a to się zupełnie nie opłaca. Ale dziecko może zarabiać na napiwkach przy grze na instrumencie, to jest nowość. I może to robić na mieście, nie potrzebuje kupować instrumentu. Może też dziergać, ale nie ma opcji sprzedania tych obiektów, bo nie może korzystać z Plopsy. Ale opcji kolekcjonerstwa jest naprawdę sporo i już z tego dzieciak może mieć wystarczająco dużo pieniędzy. Bo te rzeczy sprzedaje się bezpośrednio z wyposażenia. Są maleńkie ograniczenia, na przykład nie może wydobywać nic z tych takich kopczyków, ale może ze skałek, może zbierać i rozmnażać żaby, no i oczywiście łowić ryby. A kiedy od tego łowienia osiągnie szósty poziom umiejętności umysłowych, to może też zbierać plony roślin. Wiadomo, że nic sobie samo nie zasadzi, ale dzikich roślin trochę jest. Wiecie, co jeszcze dziecko może zrobić w czwórce? Adoptować zwierzaka. Tak, w tej części jako jedynej dziecko może zadzwonić do schroniska i normalnie wziąć zwierzę, jeśli ma na to hajs. Oczywiście polecam bardziej kota niż psa, bo dzieci nie mogą chodzić z psami na spacer, a w tej części one tego bardzo potrzebują. Kotem takie dziecko może się całkowicie zająć, posprzątać kuwetę, nakarmić, a nawet oduczyć niepożądanych zachowań. W mojej rozgrywce jakimś cudem kot ani razu nie zachorował, ale można było z nim iść do weterynarza na wizytę kontrolną oraz kupić przysmaki na poprawę zdrowia. Nie ma tutaj ograniczeń, oprócz oczywiście pieniędzy, które jednak łatwo zdobyć. Pamiętajmy, że w Sims cztery też jest cecha kleptoman, którą mogą mieć dzieci. Tylko tutaj ona jest trochę bardziej skomplikowana, bo trzeba jeszcze się uczyć złośliwości, więc na takim początkowym poziomie ona może nie być jakoś super przydatna. Zwłaszcza, że kiedy dziecko autonomicznie ukradnie książkę w szkole, co się dzieje prawie codziennie, to tej książki nie można sprzedać. Ale od czasu do czasu zaczaić się na jakąś lampę u sąsiada, czemu nie? Rachunków dziecko oczywiście nie może zapłacić i nie ma też żadnej okrężnej drogi do tego, więc trzeba się spodziewać odcięcia prądu, potem wody, no i w końcu wizytę komornika i odkupowanie obiektów. Można korzystać z prądu i wody na parcelach publicznych, ale nadal tutaj kwestia rachunków jest wyjątkowo niewygodna. W ogóle w tej rozgrywce komornik zbiegł się z ucieczką kota i Sara podeszła do pana komornika ze smutną miną i pytaniem, czy ten kot w ogóle kiedyś wróci. A komornik się wyraźnie tym bardzo przejął, po czym radośnie poszedł zabrać telewizor i ogołocić prawie całą sypialnię. Na szczęście chociaż tyle, że po komorniku cały dług zostaje spłacony i wracają wszystkie media. I na nowym zapisie pierwsze rachunki przyjdą dopiero po ośmiu dniach, więc mamy trochę czasu, żeby uzbierać pieniądze. Rozgrywka na nowym zapisie zaczyna się w niedzielę i ten pierwszy poniedziałek jest pomijany, jeśli chodzi o rachunki. Dla porównania w Sims trzy też jest pominięcie pierwszych rachunków, ale przychodzą też w czwartek. Jeśli chodzi o jakiekolwiek zasady i obowiązki, to w Sims cztery nie ma praktycznie żadnych. Szkołę można olać, bo najgorsza ocena w podstawówce nie ma żadnych konsekwencji, a poza domem dzieciak może spędzać całe noce i żadne władze się nim nie zainteresują. Jedyna opcja ustalenia tak zwanej godziny policyjnej jest z tą tablicą z być rodzicem, ale samo dziecko nie może nic z nią zrobić, więc hulaj dusza. Nawet z potworem spod łóżka dziecko jest w stanie samo sobie poradzić, więc bez obaw.
Jeśli chodzi o opcje na telefonie, to są one dosyć ograniczone, oprócz tego, że można zadzwonić do ośrodka adopcyjnego. Nie można sobie ogarnąć takich usług jak sprzątaczka, jeśli coś się zepsuje, no to znowu trzeba to wymieniać. Dlatego właśnie są takie paradoksy, że dziecko może z jednej strony adoptować sobie zwierzaka, nie ma żadnego problemu, ale jeśli zapcha mu się kibel, no to niestety musi kupić nowy kibel. Bo nawet na samym zepsutym obiekcie nie ma opcji zadzwonienia po fachowca. Podsumowując, każda część ma swoje niuanse, swoje ograniczenia i swoje możliwości i one potrafią się bardzo różnić między częściami. W Sims jeden, niezależnie w jakim wieku mamy Sima, jest zawsze po prostu tragedia. No i w przypadku akurat konkretnie dziecka nie za bardzo są te możliwości zarobku, więc jeśli nie gramy na kodach, no to prędzej czy później pieniądze się skończą i skończy się rozgrywka. W The Sims dwa, jeśli nieistotne byłoby dla nas to, że dziecko nie może w ogóle pójść na parcelę publiczną, nie ma żadnej możliwości, żeby to zrobić bez dorosłego, to dziecko jest najbardziej samodzielne właśnie w dwójce. Wszystkie usługi sobie ogarnie, całkiem nieźle może zarabiać, może zajmować się ogrodnictwem. Jest masa możliwości, nawet będąc zamkniętym na jednej parceli. W Sims trzy bardzo kontrastuje ze sobą to, jak ogromne możliwości ma się ze względu na otwarty świat z kolekcjonerstwem, łowieniem i tak dalej, a jak ograniczone opcje są na telefonie. W Sims trzy najbardziej martwi mnie kwestia pożaru na przykład, bo dziecko nie byłoby w stanie zadzwonić po straż pożarną. Podobnie też z włamywaczem, bo po policję też dzieciak nie zadzwoni, także alarm konieczny jakby co. Dobrze sobie na niego zarobić. Więc w Sims trzy dziecko jest bardzo zależne od dorosłych, jeśli chodzi o takie kwestie bezpieczeństwa. W Sims cztery już mniej, bo może dzieciak zadzwonić na przykład na straż pożarną, która oczywiście doszła w którejś tam aktualizacji jakiś czas temu. Włamywacza tam w ogóle nie ma, więc luz. Ku własnemu zaskoczeniu muszę przyznać, że w Sims cztery najbardziej można odczuć taki klimat rozgrywki samotnym dzieckiem. Bo można bez żadnych konsekwencji porzucić szkołę, dzieciak może mieć zwierzaka i jakby ta autonomiczność jest dosyć duża, aż powiedziałabym, że zdecydowanie nierealistycznie duża. Ale jeśli mielibyśmy faktycznie wymyślić sobie taki scenariusz, że jakieś dziecko zostało porzucone, nikt się nim nie interesuje i musi sobie radzić samo, to faktycznie najbardziej do zrobienia taki scenariusz jest właśnie w czwórce. I też to, że dzieciak nie może sobie tak po prostu malować obrazów i mieć fortuny z tego, dodaje sporo realizmu. Chciałabym powiedzieć, że najłatwiej jest w Sims trzy, ale te kwestie bezpieczeństwa mnie na tyle martwią, że nie mogę tego powiedzieć. W Sims cztery myślę, że jest najłatwiej, bo w Sims dwa nadal jest to zagrożenie opieką społeczną za oceny i do szkoły trzeba chodzić, trzeba odrabiać lekcje, poświęcać na to czas. Więc już nie będę przedłużać, bo i tak ten film na pewno jest bardzo długi. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście, bo ja się dowiedziałam bardzo dużo. Jak zwykle przy robieniu takich filmów. Zawsze wychodzę z założenia, że jeśli ja się czegoś dowiedziałam, to na pewno ktoś inny też się czegoś dowiedział. W Sims trzy i Sims cztery nie mam wszystkich rozszerzeń, więc tak nie do końca niby wszystko mogłam sprawdzić, ale też trochę o tym czytałam i wydaje mi się, że już nie ma nic więcej.
Ale jeśli przyjdą Wam do głowy jakieś rzeczy z rozszerzeń, które dzieci mogą jeszcze dodatkowo robić, albo nie mogą robić, mimo że jest taka funkcja, to dajcie znać, żeby w komentarzach jeszcze była dodatkowa skarbnica wiedzy. I jak zwykle, dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!